Wspaniała. Musisz wrócić do firmy. Wrócić i udowodnić, że jest dobra. Nie mogę czuć. Wyrzucili mnie. Możesz. Zaufaj sobie i bądź dzielna. Życiu trzeba odważnie sprostać, Juliano. Czasami nocą wszystko wydaje się straszne, ale o świcie inaczej patrzymy na problemy. A teraz śpij, kochanie. Niech nic ci nie odbiera snu. Śpij, Juliano. Jutro czeka cię wyjątkowy dzień. Czy była tu ciocia? Czy to moja wyobraźnia? Ale ona ma rację. Muszę coś zrobić. Dlaczego nie udało się, skoro makijaż był idealny? Wiem to. To niesamowite. Ten produkt blokował nas od miesięcy. Jasne. To jest to. Gdzie idziesz tak wcześnie? Muszę zrobić coś ważnego dla Juliany. To nie może zaczekać. Uspokój się, dziecko. Przestań. Koniec tego, muszę iść. Zaprowadzisz Pedrita do szkoły? Nie wrócę później. Kiedy wrócisz, mnie nie będzie. Dlaczego? Ponieważ pójdę szukać pracy. Mój książę. Mamusiu, wyszłam załatwić coś ważnego. Zadzwonię do ciebie, Juliana. Mam nadzieję, że poszła szukać pracy. Luzmila? Luzmilo. Co ty robisz tak wcześnie? Sprawdzam recepturę, bo wiem, że była dobra. I dowiem się, co się stało. To mi się podoba. Wczoraj ciocia podniosła mnie na duchu. Co powiedziała? Żebym sobie zaufała i udowodniła, że miałam rację. Dlatego tu jestem. Jeśli mi się uda, wyślę list panu Muti i wszystko wyjaśnię. Wolałabym osobiście, ale skoro odkryli, że Marica nie istnieje, wszystko się da naprawić. Jak? Nieważne, lepiej już pójdę. Mogłabyś wpaść do mojej mamy? Myśli, że wyszłam. I nie chcę, żeby mnie tu nakryła. Będę się ukrywała, dopóki nie znajdę nowej pracy. Dzień dobry, Katon. Czy masz jeszcze próbkę, którą Ci wczoraj dałem? Oczywiście jest tutaj. Dzień dobry, panie Olegario. Mogę wejść? Naturalnie miło Cię widzieć. Czemu zawdzięczam tę niespodziankę? Bo chyba dzisiaj nie sprzątasz. Nie przyszłam do Pana. Siadaj. Muszę Pana o coś prosić? o coś bardzo ważnego i pilnego. Co masz zamiar zrobić? Przeanalizować ją, ponieważ coś mi mówi, że marcenie.